Łapeczkę w górę. No i co? Dzisiaj będziemy robili Kamusiowi pranka. Jak co dzień będzie nagrywał oczywiście film i po prostu zgadaliśmy się i chcemy być dla niego niemili, ale tak niemili obrzydliwie, bo oczywiście on jest dobry dla nas, będzie nam tam dawał jakieś pieniądze, Będziemy się pytali o jakieś pieniądze.
On tylko kłamie, że jest dobry. Trochę odpoczynku, relaksu.
W tym momencie.
Jak z debilem, z nim się nie dogadasz, z nim się nie dogadasz, to jak z debilem.
Dobra, chodźcie, bo przeprosić was.
Ja nie przepraszam.
Nie
Się nie dogadasz, to jak z debilem.
Dobra, chodźcie, bo przeprosić was.
Ja nie przepraszam.
Nie przepraszasz?
Nie.
Ochroniarzy, żeby nas nie, no to jest nie może.
Jaki ochroniarz dzwoni?
Już była taka sytuacja. Tak, Kamuś, posłuchaj, posłuchaj nas.
Dobra, no przepraszam. No przepraszam, że
Dobra, przepraszamy, no posłuchaj chwilę nas.
Dobra, to był taki żarcik, chodź.
Poczekaj, zaraz to dzwonię do ciebie.
Przepraszamy. Trochę głupio, dobra, już będziemy.
Nie umiem.
Chcecie, żeby po prostu sytuacja inaczej wyglądała? Ja mogę doprowadzić do takiej sytuacji, w której przyjadą tutaj prawnicy, macie umowy.
Dobrze, wiemy.
Macie umowy.
Dobra, no.
Dobra, przegięliśmy, wiemy, wszyscy cię przepraszamy.
Wychodzimy już.
I wychodzimy normalnie, będziemy w porządku.
Przyjadą tutaj ludzie i wiecie, co będzie się działo.
Dobrze, wiem,
Wiecie, co będzie się działo, czy nie wiecie?
Dobra.
Wiemy, bo już była taka sytuacja, wiemy, co się będzie działo.
Mieliśmy i... Dobra, już spokojnie, po prostu już będziemy grzeczni, będziemy się ciebie słuchali, już się ta sytuacja nie
Będziemy grzeczni, będziemy się ciebie słuchali.
Zamknij się, dredziarz.
Macie umowy, szantaże, ja nie będę brał
Nie
Dredziarz, dobra, idź szybko!
Nie szantaże.
Dobra, dredziarz, to wiesz, jaki jest dredziarz.
Dobra, dredziarz, to odpuść na razie.
Dredziarza w ogóle nie słuchaj, tak? Bo wiesz dokładnie, jaki on jest. Przegięliśmy, wiemy. Dobra, dasz nam jeszcze jedną szansę.
No, ale staram się nagrać film dzisiaj przez cały dzień, tak?
Dobrze, nagramy, no.
Dobrze.
A nie mamy na jutro filmu. Jeżeli nie nagramy dzisiaj filmu, to nie będzie filmu.
Nie było widać przecież.
Dobrze, to teraz jedziemy i nagrywamy, nagrywamy.
Tak? Jedziemy Kiss or Slap, tak jak powiedziałem, Kiss or Slap z dziewczynami z klubu. Nic innego nie nagramy dzisiaj.
Dobra, musimy lekko przystopować, na serio, bo jak przyjedzie, zaczniemy.
No tak, bo w sumie tam po nich nie dzwoni raczej.
Tam nie zadzwoni.
Dobra, to chociaż dobrze się uspokoił trochę. Ale porządnie się wkurzył.
Dobra, na razie się ogarniemy, nie?
No trzeba, trzeba.
Dobra, przestaliście już pajacować?
No tak.
To możemy nagrywać normalnie film, tak jak...
Tylko na ciebie czekam.
Tu dawajcie chociaż, że jest dobrze, bo ja nie mam zamiaru.
Zawsze jest dobrze.
No nie jest dobrze, przez was nie jest dobrze, bo odpieprzacie dzisiaj manianę.
Dobra, jedź, jedź.
Okej, proszę państwa, aktualnie jedziemy.
Wiolki palacze, to jest jakaś patola.
To bardziej koronawirus. Synu!
Czemu mówicie o tym?
Ej! Weź to zryj!
Ale to było dobre, to...
Dobrze, tylko ja dostanę...
Montażysta! Wklej to!
Mam zadzwonić?
Do montażysty?
Nie, dobra, dobra, spokojnie teraz. On będzie słyszał na montażu.
I nie mówcie tego słowa, bo ja dostałem demonetyzację, czego wy nie rozumiecie.
Tak? Umrzesz, synu. Dobra, dawaj.
Jedziemy.
Dobrze, jeszcze raz, nagrywamy scenę, że jedziemy do Warszawy. Udawajcie chociaż mi, wiem, że nie jesteście mili, ale chociaż udawajcie miły. Możemy tutaj stać i możemy w ogóle stąd nie jechać.